Hej, z tej strony Sendi, zapraszam Was do kolejnego odcinka z World Before. Tutaj wcielam się w niejakiego Oskara.
Kate Walker, ratuj! Zdaje się, że utknąłem.
Spokojnie, Oskarze, już idę.
Wdrapuję się jak zwykła wiewiórka. Co za wstyd!
Wszystko w porządku?
Tak, Kate Walker, muszę tylko...
Trzymaj się, Oskarze!
Oj, trzymam się mocno. Wierz mi, naprawdę!
Musisz teraz skoczyć, Oskarze! Szybko! Brawo, Oskarze! Dobrze, że jesteś cały.
Powiedzmy, że można to tak ująć, Kate Walker.
Cieszę się, że zachowałeś pozytywne podejście.
Do niczego. Muszę znaleźć inną drogę. No i znowu wspinaczka w górę.
Uważaj, Oskarze!
Ojej, nie jest dobrze. O, ojej. No, panienko. Zatem, proszę pani, przepraszam. Więc, pani Ptasiek, mogłaby się pani przesunąć? Będę potrzebował pomocy. Kate Walker, wiesz, potrzebuję pomocy.
Jak mam przegonić tego gołębia? Nie mogę tym rzucić w gołębia, ale może wykorzystam to inaczej.
Kate Walker!
Wybacz, Oskarze.
Ha, chyba się udało. O, może to ciało jednak się sprawdzi.
Tego się nie spodziewałam.
Kate Walker, gdybym miał być kulą armatnią, byłbym wyposażony w lont. To niestosowne.
Tylko schowaj głowę. Raz,
Gdyby Hans Voralberg mnie teraz widział, to...
dwa, trzy!
To niegodne! Ojej! Ojej! Doprawdy. Czy tak się traktuje inteligentny automat? No nie, gdyby pan Voralberg mnie teraz widział.
Powiedziałby, znów uratowałeś sytuację i przeszedłeś samego siebie, Oskarze. Dobra. Spróbujmy się dowiedzieć, co się stało z Daną, kiedy opuściła schronisko. Nie ma wątpliwości. To był właśnie pokój Dany. Brakuje fragmentu. Z Akademii Muzycznej. Symbole muzyczne, ale raczej nie mają związku z dyplomem.
Zablokowało się. Nie, nic z tego. Może mogłabym wykorzystać wskazówki, które znalazłam, ale coś mi podpowiada, że w pokoju kryje się ich więcej.
Kolejna zagadka.
Pod łóżkiem coś jest. Nie dosięgnę. Może je przesunę. Tak lepiej. To nie jest dobry czas, by wychodzić. Oliwia przysłała mi bilet do Nowego Jorku, a gdybym... Nie, mniejsza z tym. Most Mgieł 20. To tam mieszkała Dana w latach 30.
No tak.
Symbole muzyczne? Ale raczej nie mają związku z dyplomem. Dałabym głowę, że znalazłam właściwą kombinację. Co jeszcze mogę zrobić z tymi kółkami poza ustawieniem symboli? Zablokowało się. Nie otwiera się. A jestem pewna, że kombinacja symboli jest właściwa. Pewnie muszę zrobić coś jeszcze z tymi kółkami.
Tak.
No nie. Przecież to na pewno prawidłowa kombinacja symboli. Widocznie coś przeoczyłam. Może ustawienie właściwych symboli na każdym z kółek nie wystarczy. Nie otwiera się. A jestem pewna, że kombinacja symboli jest właściwa.
No w końcu.
Zablokowało się.
No jak?
Utknęło.
A.
Zablokowało się.
Ale... Okej.
Utknęło.
No jak utknęło?
Ojoj. To jest chyba jej pamiętnik. Tak mi się wydaje, bynajmniej to jest jej pamiętnik.
Napisano to niedługo po jej pobycie w schronisku. List od Leona. Więc odpisał Danie po tym, jak ekspedycja opuściła Kantar, stolicę Baltajaru. Płaskowyż Baltajaru. Koniec października, 37 rok. Mój drogi przewiśniegu.
Mój drogi przebiśniegu, żałuję, że nie mogę częściej do ciebie pisać, ani otrzymywać od ciebie wieści. Jestem teraz w miejscu, w którym prawdopodobnie nie był jeszcze żaden współczesny człowiek. Z przykrością piszę, że nie będę mógł wrócić do Europy z resztą ocalałych. W czasie ekspedycji stało się coś złego. Ponoszę za to częściową winę. Mimo wszystko chciałbym, żebyś znała moją wersję wydarzeń. Po długiej wędrówce rozbiliśmy obóz u progu wysokogórskiej doliny. Rosły tam azalie. Wszyscy świadkowie byli zgodni. To właśnie w tym miejscu najczęściej widywano Goruna, słynnego człowieka gór. Przez wiele tygodni bezskutecznie przeczesywaliśmy każdą dolinę i górę wokół obozu. Zbliżała się jesień, rzeki zaczęły zamarzać u brzegów, a perspektywa powrotu z niczym po tylu znojach stawała się coraz wyraźniejsza. Już nikt nie żartował jak na początku wyprawy. Ludzie stali się marudni i spięci. Zwłaszcza nasz szef, Reinhard Berger.
Do roboty, Leon. Kolejny dzień szukania wiatru w polu. Lepiej zbiorę rzeczy, zanim wyruszę.
Okej. To Leona zagram w kolejnym odcinku. Do następnego.